Test, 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 test.
One, two, three.
Mi.
Wysoka Rado, otwieram 43. sesję Rady Gminy Kąkolewnica. Chciałbym powitać. Wszystko jest. Chciałbym powitać panią wójt Annę Mróz, panią skarbnik Agnieszkę Fiałek-Ładną, pana kierownika Jarosława Miłosza, kierownika referatu gospodarczego Urzędu Gminy Kąkolewnica, panią inspektor Mariolę Kowalczyk, pana inspektora Piotra Maksymiuka, panią radną i wszystkich państwa radnych. Szanowni Państwo, pozwolę odczytać sobie wniosek, który dostałem od pani wójt o zwołanie sesji nadzwyczajnej. Na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Urzędowy z 2021 roku, pozycja 1372 ze zmianami oraz paragraf 16 ust. 9 Statutu Gminy Kąkolewnica zwracam się z prośbą o zwołanie sesji nadzwyczajnej na dzień 23 luty 2022 rok. Zwołanie sesji podyktowane jest podjęciem uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2022 rok oraz zmiany uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata 2022-2025 w związku z zapewnieniem wkładu własnego do realizacji zadania inwestycyjnego pod nazwą Przebudowa dróg gminnych nr 1158 812L ulica Świerkowa, numer 1158 16L ulica Cyprysowa, numer 1158 14L ulica Cisowa w Kąkolewnicy, dofinansowanego z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Porządek obrad nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Kąkolewnica stanowi załącznik nr 1 do niniejszego pisma. Pozwolę sobie odczytać porządek obrad dzisiejszej sesji. Punkt drugi sprawy regulaminowe. Podpunkt A. Stwierdzenie kworum. Podpunkt B. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetowej gminy na rok 2022. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Punkt piąty. Zamknięcie obrad. Przechodzimy do podpunktu A, punktu drugiego. Jest to stwierdzenie kworum. Stwierdzam, że na 15 radnych jest obecnych radnych 13. Radny Grzegorz Gnych nieobecny, usprawiedliwiony. Radny Grzeszyk Krzysztof nieobecny, usprawiedliwiony. Przechodzimy do podpunktu B punktu drugiego. Jest to przyjęcie porządku obrad. Chciałbym wcześniej jeszcze powitać pana sekretarza Urzędu Gminy Marcina Czyżaka. Przechodzimy do podpunktu B punktu drugiego. Jest to przyjęcie porządku obrad. Zarządzam głosowanie. Kto jest za przyjęciem porządku obrad, który przed chwileczką odczytałem? Zamykam głosowanie. Za przyjęcie porządku głosowało 13 radnych, 0 było przeciw, 0 się wstrzymało. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty przez Radę Gminy Kąkolewnica jednogłośnie. Przechodzimy do punktu trzeciego porządku obrad dzisiejszej sesji. Jest to podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na 2022 rok. Bardzo proszę panią skarbnik.
Dziękuję. Wymieniona uchwała zakłada następujące zmiany w budżecie gminy. Dokonuje się zwiększenia dochodów majątkowych budżetu gminy w dziale 600 Transport i łączność o kwotę 502 378 zł 73 grosze z tytułu dofinansowania z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na realizację zadania pod nazwą Przebudowa dróg gminnych nr 115 812L ulica Świerkowa, 115 813L ulica Cyprysowa i nr 115 814L ulica Cisowa w Kąkolewnicy. Zwiększa się wydatki majątkowe budżetu gminy w dziale 600 Transport i łączność o kwotę 1 025 000 złotych Z przeznaczeniem na zadanie inwestycyjne, tak jak przeczytałam wyżej, czyli przebudowa tych dróg gminnych, ulica Świerkowa, Cyprysowa i Cisowa w Kąkolewnicy, dofinansowane z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Zwiększa się wydatki bieżące budżetu gminy w dziale 750 Administracja Publiczna o kwotę 153 tysiące złotych z przeznaczeniem na wynagrodzenia wraz z pochodnymi pracowników Urzędu Gminy. I po wprowadzeniu powyższych zmian dochody budżetu gminy na rok 2022 wynoszą 43 341 713 zł 21 groszy. Wydatki po wprowadzonych zmianach na rok 2022 to kwota 47 437 644 zł 68 groszy. Zwiększa się przychody budżetu gminy o kwotę 675 621 zł 27 groszy, wprowadzając do budżetu wolne środki jako nadwyżkę środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu gminy wynikającą z rozliczeń kredytów i pożyczek z lat ubiegłych. Przychody budżetu gminy po wprowadzeniu powyższych zmian wynoszą 5 418 353 zł 27 groszy i rozchody budżetu gminy pozostają w niezmienionej kwocie. Czy treść uchwały przeczytać, Panie Przewodniczący?
Myślę, że pani skarbnik, widząc po reakcji państwa radnych, myślę, że nie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo radni, czy są pytania odnośnie projektu uchwały? Bardzo proszę, pan radny Piotr Jezierski.
Ja bym chciał tylko zapytać panią wójt tutaj odnośnie punktu 3. Chodzi mi o zwiększenie z przeznaczeniem na wynagrodzenia 153 tysięcy. Czym to jest spowodowane? Bo niespełna 2 miesiące temu procedowaliśmy nad budżetem. Tam zapisane zostały te kwoty na wynagrodzenia. W tej chwili w tak krótkim okresie te 153 tysiące pani potrzebuje, więc czy tutaj chodzi o nowych pracowników, którzy przybędą do urzędu, czy też starych i w ogóle ilu pracowników ma objąć ta podwyżka? Tyle, dziękuję.
Już odpowiadam panu na pytanie. Rzeczywiście w budżecie gminy na przyszły rok, czyli na ten rok, była uwzględniona kwota, jeżeli chodzi o administrację publiczną. Ale powiem panu szczerze, że jak siadłam do podwyżek dla naszych wszystkich pracowników, to zabrakło mi po prostu pieniędzy.
Popatrzyłam, co się dzieje wokół. Państwo widzicie, wszystko idzie w górę i dlatego też muszę powiedzieć, że obowiązków na każdym, no prawie na każdym stanowisku, może nie na każdym, przybywa i po prostu chciałabym wynagrodzić też i pracowników. Ale tak jak pan tutaj wspomniał, nikogo nie pomijamy, wszyscy otrzymają takie też wynagrodzenie. A jeżeli tutaj pan też nadmienił, że może dla nowych pracowników, to jest związane z tym, że są ogłaszane konkursy, gdzie część, znaczy może nie część, ktoś odchodzi na emeryturę, ta osoba też wchodzi na to stanowisko. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania odnośnie projektu uchwały? Pytań nie ma. Szanowni Państwo Radni, zarządzam głosowanie. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na 2022 rok? Zamykam głosowanie. Za podjęciem projektu uchwały głosowało 13 radnych, 0 było przeciw, 0 się wstrzymało. Stwierdzam, że projekt uchwały został przyjęty przez Radę Gminy Kąkolewnica jednogłośnie. Przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad dzisiejszej sesji. Jest to podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. I również proszę panią skarbnik.
Dziękuję. Więc tak, przyczyną zmiany wieloletniej prognozy finansowej jest zmiana uchwały budżetowej, którą przed chwilą Państwu przeczytałam. I tak, po stronie dochodów budżetu gminy na rok 2022 zwiększono o kwotę 502 378 zł 73 grosze. Plan wydatków budżetu gminy na rok 2022 został zwiększony o łączną kwotę 1 178 000 złotych. Przychody budżetu gminy na rok 2022 zostały zwiększone o kwotę 675 621 zł 27 groszy. Są to wolne środki wprowadzone do budżetu. Dodatkowo w załączniku nr 2 w wykazie przedsięwzięć wprowadzono zadanie wieloletnie, zadanie inwestycyjne dofinansowane z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Jest to przebudowa dróg gminnych nr 115 812L ulica Świerkowa, 115 813L ulica Cyprysowa i 115 814L ulica Cisowa w Kąkolewnicy.
I okres realizacji tego zadania to lata 2021-2022 i łączne nakłady finansowe na wymienione zadanie inwestycyjne to kwota 1 096 560 zł i limit wydatków na rok 2022 to kwota 1 025 000 zł. I po wprowadzeniu powyższych zmian zachowana jest relacja z artykułu 243 ustawy o finansach publicznych. I treść uchwały czytać czy nie czytać?
Nie, dziękuję bardzo pani skarbnik.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, <clears throat> bardzo proszę, czy są pytania odnośnie projektu uchwały? Nie ma. Może ja zapytam, Pani Wójt, dotyczy to niby to z poprzedniej uchwały, ale jaki, Pani Wójt, może być termin rozpoczęcia właśnie przebudowy tych trzech dróg? Cyprysowa, Cisowa i Świerkowa?
W tym momencie, czyli do 25 musimy przesłać dokumenty, dlatego też jest ta sesja zwołana. Jeżeli podpiszemy już umowę, szczerze powiedziawszy nie wiem, kiedy to nastąpi to podpisanie umowy, ale patrząc po biegu ogłoszenia terminu listy, ale też i dokumentów, które od nas urząd potrzebuje, myślę, że to będzie dość szybko. Na pewno, jeżeli podpiszemy umowę, zaraz będziemy po prostu ogłaszać przetarg i w jak najszybszym tempie po prostu robić to.
Dobrze, dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan radny Piotr Czerwiński.
Pani wójt, ja mam pytanie. <clears throat> Tutaj w jakiej kwocie Urząd Gminy dostał dofinansowanie na te trzy drogi?
Otrzymaliśmy dofinansowanie w kwocie, znaczy może w 550%, czyli 502 tysiące.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Pytań nie ma. Szanowni Państwo radni, zarządzam głosowanie. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej? Zamykam głosowanie. Za podjęciem projektu uchwały głosowało 13 radnych, 0 było przeciw, 0 się wstrzymało. Stwierdzam, że projekt uchwały został przez Radę Gminy Kąkolewnica przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu piątego porządku obrad. Jest to zamknięcie obrad. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za przybycie na obrady dzisiejszej sesji. Dziękuję bardzo Pani Wójt. Zamykam 43. sesję Rady Gminy Kąkolewnica. Dziękuję bardzo.